Obliczmy, ile pieniędzy powinna zapłacić każda z pań, aby jej wpłata była proporcjonalna do pierwszej wartości zamówienia. I mamy informację, że pani Malinowska miała tutaj kawa tej pani Malinowskiej, która zamówiła, miała kosztować 120 zł, a pani Wiśniewskiej i pani Śliwińskiej po 90 zł. Zacznijmy od tego samego na samym początku, czyli wartość tego zamówienia miała wynosić 120 zł, to była ta cena tej kawy pani Malinowskiej, plus cena pani Wiśniewskiej i pani Śliwińskiej po 90 zł, czyli plus 90 i plus 90. To łącznie nam daje w takiej sytuacji dokładnie kwotę wynoszącą nam 300 zł. Natomiast w takiej sytuacji te panie zapłaciły po rabacie 260 zł łącznie. No i teraz mamy się dowiedzieć, ile to proporcjonalnie, jak rozłożyć ten rabat na wszystkie osoby, żeby było tutaj sprawiedliwie. No i zobaczmy w takiej sytuacji pani Malinowska, może zacznijmy w ten sposób. Pani Malinowska miała tak naprawdę zapłacić 120 zł z 300 zł, które miała na samym początku. Więc tą wartość możemy skrócić po prostu i zapisać, jakim to będzie wartością ułamka, czyli to będzie 12 trzydziestych, a 12 trzydziestych możemy jeszcze tą wartość na pewno skrócić, możemy to podzielić przez wartość, myślę, że przynajmniej przez 3 to będzie wartość 4 dziesiąte. I na razie to zostawię, wiem, że da się to jeszcze skrócić, ale zostawmy to w takiej postaci, będzie nam to po prostu łatwiej później skracać. Kolejną rzeczą natomiast pani Wiśniewska. Pani Wiśniewska w takiej sytuacji miała zapłacić 90 zł z 300. Czyli w takiej sytuacji tutaj 0 skracamy, podzielimy sobie też wtedy przez 3, czyli otrzymamy w takiej sytuacji, że to będzie 3, a na dole będzie wartość dziesiąta. No i tak samo też z panią Śliwińską, dokładnie ta sama sytuacja, też musi zapłacić wartość 3 dziesiąte, bo taką samą kwotę miała tutaj do zapłaty. No i teraz skoro mamy już tutaj taki wynik, który mamy podaną wartość 4 dziesiąte, 3 dziesiąte i 3 dziesiąte tej wartości kwoty, to teraz kwestia tylko przeliczenia. Skoro one miały tutaj za zakupy, otrzymały rabat i za zamówioną kwotę zapłaciły 260 zł, no to mamy teraz ile pieniędzy powinna zapłacić każda z pań, aby jej wpłata była proporcjonalna do pierwszej wartości zamówienia. Więc tak naprawdę pani Malinowska powinna w takiej sytuacji wpłacić 4 dziesiąte tej kwoty. Więc 4 dziesiąte kwoty, którą musimy tutaj zapłacić za tę kawę, czyli łącznie to jest wartość 260 zł. 261. Dziesiątki teraz właśnie skracamy, przez to mówiłem, żeby wcześniej tego nie skracać. I teraz 4 razy 26 to będzie oznaczało, że to jest 104 zł. Tyle musi pani Malinowska zapłacić. Pani Wiśniewska, tak samo jak tam zrobimy wcześniej, czyli 3 dziesiąte zrobimy razy wartość 260. I to jest pierwszych, oczywiście dziesiątki skracamy, 3 razy 26 to będzie w tej sytuacji wynoszące nam 78 zł. No i pani Śliwińską nie musimy tutaj przeliczać, bo będzie dokładnie taki sam wynik, czyli taką wartość musiałaby zapłacić pani Malinowska, która zapłaciłaby 104 zł, pani Wiśniewska 78 i pani Śliwińska 78 zł. I takie odpowiedzi musimy tutaj zapisać do tego zadania.